Znaleziono grę.
A może Reyną se zagram? Chamber jest mocarny tu. Nie ma... A, mamy Smokera, Gites. Albo Deadlock dawno nie grałem. A, zagram se Deadlock, mam ochotę. Taki prostszy Cypher trochę. Deadlock mocna. Lubię ją. Nie trafiłam? Tak będzie. Deadlock z voice line'ów mówi chyba H D bra albo H D got.
Przygotujcie się. Położymy ich na kolana, a potem poślemy do piachu.
I chyba tyle z norweskiego kojarzę, czy jeszcze coś gadała. Będę tłumaczył. Granat chyba lepszy. Chociaż pamiętam, że nią grałem szeryfa w ataku na pierwszej rundzie.
Widzę wroga na B.
Ja pierdolę. Jasny chuj. O, perfekcyjnie pod granata się wpierdolłem. Czterech za... No nie jest do zdobywania już był.
Cisza tam.
Jeszcze wygramy.
Bez podglądania! Został jeden
O ja pierdolę, co jest? Masz strzałka, ale nie będę mu gadał. Mógłby se rzucić na spokojnie.
Sprawdzam teren.
Ty, no ma wysokie szanse. Wydaje mi się, że Killjoy w ogóle jest na A. Dobra, najcięższe za nim.
Походу, реально.
Jasny chuj. <laughs> Jezus. Rej zaczęła czteroma killami, ale nasz Sowa zrobił pięć.
Го пода.
To Wiktor na sobie? A, a chciałbym zobaczyć, jak Wiktor taką zagrywkę robi. Ja pier...
Behind.
Jeden z głowy.
Phantom, take my Phantom. No i papa. Pusznęli nas w sumie. Bo nie poszliśmy na żadnego sajta. Ja pier... Idź pan.
Widzę wroga na B.
Został jeden gracz.
O. Pięć headów.
Krzyżyk na drogę.
Kurw. Dobra, Killjoy chyba ma. Już?
Został jeden wróg.
Za późno troszkę.
As drużyny.
Ładnie. Dobra. Limit na killi na grę wyczerpałem. Tyle, co wcześniej przez całą grę.
Zgiń i przepadnij!
Nie wiem, gdzie jest. O, Reyna wyszła. Wyjebała się w każdej rundzie, nie zabiła nikogo i wyszła z gry. No i to mi się podoba.
Do piachu z nimi!
Nie trafiłam. Odgrodzić ich? A, odgrodzę.
Bariera umieszczona.
O kur... Market tu.
Został jeden gracz.
Ktoś jest przy wykrywaczu.
Został jeden wróg.
Ja pierd... No. Się pogubiłem, mogłem cofnąć. Miałem tak chujową pozycję, że to się w głowie nie mieści. Wystarczyło, żebym siedział na sajcie i byłby winek, miała operatora. Reyna wróciła? Wróciła, zgadza się. Dobrze, będzie fajniejsza gra. Coś chyba piknąłem dziwnie, bo jej nie widziałem, a ona zaczęła strzelać już.
Spike leży na A.
Co on robi? Kojarzę te strzałki skądś. Z TikToka? Nie. <laughs> Raze middle, gonna be C T.
Został jeden wróg.
C T, C T probably.
Orzeźwienie.
Uh, uh, from behind, I mean from behind. Kur... Jak się to nazywa? Nie C T, main, ale jest chyba low. cztery cztery w ataku, to nie jest źle w sumie.
Nigdzie się nie ukryjecie. Został jeden gracz.
Eee!
Moja kolej się zabawić.
No kur... Czemu oni wszyscy tak strzelają? Nie wiem, co się dzieje. Nie nadążam. Pierwsza kula, head, wszędzie. Ja pier...
Ult gotowy.
Ale fart, kur... Nie wiem, jak nie widzę, jest lepiej. <laughs> Już któryś raz.
Do piachu z nimi!
Trafiłem! Ale jaja. Ała, kur...
Zniszczyli działko. I już po tobie.
Ty, gdzie jest paka podłożona? Ej, kurwa. Jasny gwint. A, Heaven był jeszcze. Jeszcze dwa heady dostała, jak nie widziałem.
Jednego mniej.
I headzik.
Spike jeden gracz.
Ale napierdają. Wszędzie heady lecą. Wlecieli. Dobrze, z marketa padł.
Cel załatwiony.
Pięknie, kurwa, super.
Został jeden wróg.
Git. Nikogo nie widziałem w tej rundzie, nawet chwilkę. Tu mogą być niby.
Bez podglądania. Cel gryzie piach.
Kurwa. Dobra pozycja. Oj, oj! Było blisko do incydentu jakiegoś dziwnego.
Przeładowuję.
Dobra, idziemy się wyjebać z tym. Chociaż jeszcze ani razu...
Lubisz to?
Kurde.
Lubisz to. Lubisz to.
<laughs> Boże święty.
Lubisz.
Bez niespodzianek. Ktoś jest przy wykrywaczu. Jak cię...
On site. Nice, well played, guys. Gites. Może się uda wygrać. Może by piknąć, ale czuję, że ten pik będzie ostatnim moim pikiem. Ale ch... O.
Został jeden wróg.
Nikogo nie widziałem. Nie wiem, nic nie mogą wygrać w atakujących. Nagle nie tak łatwo się zrobiło dla nich.
Spike na B.
Został jeden wróg.
Okazuję. Chyba tu zostanę.
Zobaczymy, czy bana dostanę za to. Mamon mówi, że są bany.
Oj, radzę uciekać.
O skur... Aaaa.
Puszczam dym. Bez niespodzianek. Bez niespodzianek. Moja kolej się zabawić.
Chodź. Ej, ej, a lot. O! A może i stracą?
Będzie bolało!
Ja pier... No dobra ta razę w sumie.
Spike podłożony. Został jeden wróg.
Nice. Nie wiadomo.
Został jeden gracz.
Nice. Well played. Super, kurwa, super.
Bariera umieszczona.
O. Ale jajca się zdarzyły.
Nie trafiłam. Czysty strzał.
Został jeden wróg.
That last.
Rzucam sieć.
Nie trafiłem granatem.
Four, four, nine.
I spieprzam stąd, bo się zaraz...
Nasłuchuję.
Minus eighty, so
Został jeden gracz.
Co jest, kur... Jakby W H miała, no nie wiem. Jasny gwint.
Blokuję ruch.
be clear.
Short a lot, a lot short.
Rzucam sieć. Hm. Ktoś jest przy Moja kolej się zabawić.
No i... Short, short clove. Oj, nice. Teraz. Jest, ręka rośnie, noga, stopa rośnie.
Obrońcy wygrywają.
G G. Dalasz się w tym roku. Co to? Oto szczegółowe zestawienie godzin streamingu dla H dwa P Gucio. O, ciekawa sprawa. No ale w tym roku mało streamuję, to prawda. W porównaniu do zeszłych lat. O kurde, i to znacząco. Chociaż nie, streamuję tyle, ile w dwa tysiące szesnastym. Mniej więcej będzie. A to tylko rosło z czasem. Każdy... A nie, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, tysiąc dziewięćset. To jak razy dwa to zrobimy, no to będzie z tysiąc pięćset, tysiąc sześćset. Coś takiego. To ile to jest łącznie godzin? dziewięćset, dodać tysiąc sto dwadzieścia, dodać jeden cztery pięć zero, dodać jeden sześć jeden zero, dodać jeden osiem dwa zero, dodać jeden dziewięć pięć zero, dodać dwa zero jeden pięć, dodać jeden dziewięć dwa pięć, dodać dwa zero cztery siedem, dodać dwa jeden jeden trzy, dodać siedemdziesiąt, siedemset osiemdziesiąt. siedemnaście tysięcy godzin. Teraz razy stawka godzinowa dwadzieścia złotych, trzysta pięćdziesiąt tysięcy wyszło, już zarobiłem przez dziesięć lat. Uczciwie. Nie spierdol się z pierwszego miejsca. Co to? Streamerzy ranking. A, nie no, bo raczej, to raczej zniknę, bo będę wyjeżdżał. Jak wygląda? pięćdziesiąt sześć, kurde, trzydzieści osiem godzin. dwieście dziewiętnaście. sto czterdzieści, mało. Meduska sto czterdzieści dwie godziny wystreamował. Petrify dużo. W sumie jak na ten dzień. Znaczy, a Demonik pewnie z dwieście plus. Demons dwieście dziesięć. Jasny ch-, sporo. Zobacz ile Rybson. Ile Rybson? Ja pi-. Miałem takie miesiące, że tyle streamowałem, ale to no, <laughs> na dłuższą metę trochę tak se bym powiedział.
Jak się robi po dwieście pięćdziesiąt. Ascendant dwa, a dobra była. Full Ascendant Lobby, może M M R mam w końcu normalne. Trzeba by wygrać jeszcze pięć gier do Ascendanta trzy, a potem pięć gier do Immortala, czyli dziesięć winów, zero luzów i byłby Immortal. No tak z jedenaście winów z zapasem licząc. Jakbym streamował każdy moment, jak siedzisz przy P C, to z trzysta godzin byś miał? Więcej, chyba nawet. Myślę, że więcej. No ale nie wiem, no czasami musisz posiedzieć na off-streamie, móc się po jajkach po na spokojnie podrapać, nie wiem, nago se połazić i pozamulać patrząc na jakieś gówno. Na gołe kobiety? O, między innymi. Trzymajcie się i do zobaczenia. Ewakuuję się tymczasem. Pa, pa.